Cześć, witajcie, z tej strony Franek. W dzisiejszym odcinku czegoś poszukamy. Zobaczycie zaraz czego w kalendarzu adwentowym, a dzisiaj ze mną jest Dominik.
Cześć.
Yy, ogólnie dolna baza została wyczyszczona, dałem itemki jakby Dominikowi. Ale spokojnie, może dzisiaj jeszcze trochę diamentów poszukamy. Dobra, więc teraz przejdźmy do kalendarza. Widzowie, trochę ucięło ekran, ale dzisiaj jest szukanie koksa. Zlagowało mi trochę. Nic nie mogę po prostu zrobić tutaj. Klikam. Nic się nie da zrobić, ale dobra, dzisiaj jest szukanie koksa. Czyli enchantowanego złotego jabłka. Okej, więc jesteśmy już tutaj. Chodź, skakujemy. Co? Dobra, tu jest. Znalazłem. Teraz powoli tylko. Tak, żeby nikogo nie wybudzić. Znaczy, ich tam chyba jest parę, ale nie wiem. Chyba je zabiliśmy. Cicho. Dobra, mam skrzynki. Ej, Warden! Nie! <gasps> To ja pierdzielę! Nie! Co? Co? Nie! Jezus, jeszcze druga skrzynka. Była jeszcze czaszka szkieleta widziałem. Mam czaszkę. Wow! O Jezus Maria. Okej, jestem przy stary... Wkopałem się idealnie na itemy. Czy... Jezus Maria! No to brawo, Franek, druga śmierć. Ja nie mam. Dobra, zebrałem wszystkie itemy. Idziemy do góry. Szybko wkopujemy się. Jak najszybciej, żeby tylko stąd wyjść. Mamy koksa.
Masz koksa?
No, dobra. Dobra. Wykopałem się stąd. Jakby, dobra, idealne miejsce, żeby tutaj było idealne miejsce na Ancient City, więc fajnie się trafiło. Mamy tego koksa. Ja go tutaj wkładam i chcę sprawdzić w ogóle, czy tak się da? Nie, niestety się nie da. Da się, da się jakoś zdjąć to... No nie wiem, to by było chyba ładniejsze. Mm. No niestety się nie da. Dobra, idę się jeszcze przespać.
Okej. Tutaj jakieś tam itemiki włożymy. Tutaj jeszcze czaszka szkieleta pięknie będzie ozdabiała domek. A i myślałam, że mnie nie będzie bił gościu przez tą czaszkę. Dobra, kładę ją tutaj. Dobra, to ja chciałabym was pożegnać w tym odcinku. Zdobyliśmy jakby tylko koksa, jakieś tam szablony, cztery diamenty. Więc ja żegnam, cześć!